Prepare to die.
Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku z serii Lets Play Dark Souls. No i nie ma co tracić czasu, lecimy na rewanż, na dogrywkę e, z tymi okropnymi gargulcami. Jestem teraz święcie przekonany, że teraz mi się uda. E, I teraz będę próbować sobie przyzwać jeszcze raz kogoś do pomocy, ale tym razem, o może tutaj nawet się uda, ale tym razem tylko raz będę próbować. E, znaczy, chodzi mi o to, że będę przy-, przyzywać tylko jedną osobę. E, właściwie jeśli ten koleś się nie przyzwie, to nie będzie miało dla mnie też zbytnio dużego znaczenia, e, bo więcej znaków do pomocy oferują gracze przeważnie przed bossem, przed gargulcami. I właśnie, e, w związku z tym będę miał tam większy wybór, jeśli chodzi o moich towarzyszy, a przy okazji, zaraz dokończę, e, a przy okazji, e, nie będę miał takiego ryzyka, że na przykład ten mój towarzysz by tutaj jakoś po drodze zginął w dziwny sposób. Mm, Dobra, więc myślę, że sobie sam tam dojdę. Całkiem fajnie, że miałem ten pierścień, szkoda, że teraz go zmarnowałem. E, ale myślę, że naprawdę nie jest za bardzo taki użyteczny, e, więc, e, całkiem fajnie, że zachowałem humanity. E, teraz po prostu nie mogę tego stracić, nie mogę stracić ludzkiej formy. Wyzwanie nie powiodło się, nie dziwi mnie to, wszyscy tutaj odrzucają coś. Widzę, że o, niektórzy gracze na P C nie są tutaj e, <laughs> chętni do rozgrywki, a z-, mimo to stawiają te znaki. Nie wiem, może po prostu ze znajomymi chcą sobie pograć i nie akceptują wezwania od kogoś innego. Mm, dobra, to sobie tutaj szybko przejdziemy. Aj, <laughs> bym go zabił. Właściwie to nawet... A! Chcę, chcę to przebiec. Tak będzie łatwiej. Dzięki, że się usunąłeś mi nawet z drogi. Fajnie. Taki mamy speedrun w moim wykonaniu, ale to i tak nie pobije wyników, jakie mają Japończycy w Dark Souls. Tych to sobie, o, ubijemy. A! Nie trafi mnie, fantastycznie. Dobra, i szybko wchodzimy po drabinie. Jak daleko oni są? Tuż są, tuż za mną, ale na drabinie na pewno nadrobię trochę ten czas. Eee, przejście, przejście, przejście. Gdzie tutaj mamy przejście? Głupi stół. Aha, tutaj jest. <laughs> Dobra, zapomniałem o tym. Właściwie tak się zastanawiałem, e, na jaki ekwipunek bym mógł zmienić te moje szaty. Tędy nie będziemy iść, bo nie, nie, nie byliśmy już tam, a tam już nic ciekawego nie ma, nie chcę walczyć z tym kolesiem. E, tak się zastanawiam, e, jaki ekwipunek mogę wybrać dla maga. E, myślę nad szatami, które zdobędziemy, e, w walce z takim bossem, który chyba... Sobie go zabijemy, co tam. <laughs> Zawsze trochę dusz wpadnie, skoro już tam tak się ładnie nastawił plecami. E, pewien boss nazywa się Caseless Discharge, czy jakoś tak. E, I u niego mamy takie fajne, czarne, lekkie szaty. I ja się zastanawiam nad nimi. Chociaż ja nie mam w ogóle pojęcia, jak się gra magiem i tak... Oj, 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 oj! I tego typu rzeczy! Ale...
Jeśli ktoś z was się orientuje, to proszę o pomoc i napisanie w komentarzu, jakie szaty powinienem używać i gdzie można je znaleźć. Chociaż wystarczy zresztą nazwa, bo bym sobie sam na Dark Souls Wiki sprawdził. Dobra, mm, przyzwiemy sobie kogoś, ten kusznik nie powinien, a, jednak stanowi problem, nie powinniśmy go lekceważyć. A może faktycznie jednak coś w tym jest? Przecież on jest prosty. <laughs> Dobra, spróbujemy sobie jeszcze jednego tutaj przyzwać, tak w razie czego jakby ten pierwszy się nie udał. Okej, teraz dopiero mogę. Tak więc tak, chcę wezwać tego upiora. Mam szczerze mówiąc nadzieję, że teraz to trochę pójdzie sprawniej niż ostatnio i nie będę nawet zmuszony robić cięcia, więc sobie tak postoję e, chwileczkę i jeśli się teraz to przyzwanie nie uda, to wtedy będę jednak zmuszony zrobić cięcie, bo nie chcę naprawdę was zanudzać. E, ale jeśli się uda, to na pewno e, z... nie będzie tutaj żadnego cięcia widocznego. No, dajesz koleś, przyzywaj się wreszcie. E, ogólnie naprawdę zastanawiałem się też nad takimi szatami, skoro jest teraz chwilę, to mogę powiedzieć. Wyzwanie nie powiodło się. E, czyli chyba jednak będę zmuszony robić cięcie, ale najpierw tylko skończę mój wątek. E, <laughs> bo potem zapomnę. E, zastanawiałem się nad takimi szatami, bo widziałem na wielu filmikach, gdzie e, ktoś grał magiem właśnie w Dark Souls, takie czerwone szaty, wiecie co? Nie kojarzę, jak one się nazywały, ale wiem, że pewien N P C w New Londorines e, właśnie ma takie szaty. O, udało mi się przyzwać, ale fajnie. E, więc jeśli uważacie, że tamte szaty byłyby e, dosyć dobre dla maga, to też napiszcie mi, bo ja naprawdę, wiecie co, nie znam się tutaj nad... Aha, koleś mnie <laughs> olał trochę, e, bo ja się nie znam tutaj za bardzo nad, e, na temat e, tych właśnie e, szat dla maga. Dobra. Zabijemy sobie teraz tego rycerza z pelerynką. Nie mam pojęcia, co mój kompan tutaj próbował <laughs> zrobić, ale... No dobra, idzie pierwszy, więc jest dobrze, jest dobrze. Ogólnie teraz powinno pójść trochę szybciej niż ostatnio, bo nie będziemy tutaj zbierać tych wszystkich skarbów, nie będziemy także lat-, ratować, oj, trzeba się wycofać, e, Lautreca. E, może nawet spróbuję trochę z magią tutaj coś działać. E, o, nawet wychodzi. No, ale lepiej się przełączę na miecz standardowo. Spora grupka się utworzyła, więc warto podejść, bo można, o właśnie jak teraz widzicie, dużo, dużo tych e, demonów, tych zombiaków, wow! <laughs> Wybić i to w bardzo szybki sposób. No jednego już tu straciłem, nie jest to źle. Dobra, lecimy od razu tutaj na gargulce. Ten koleś pewnie sobie myśli, kurczę, jaki ten koleś jest nieogarnięty, że biegnie na bossa, skarbów nie zebrał. <laughs> Ale nieważne, nie, mar-, nie przejmujmy się tym. E, dobra, chodźmy dalej. E, mam nadzieję, że teraz będzie ten znak tego N P C. I nie ma. <laughs> Ale mamy za to X X prosto X maxa X X X.
Ale nie będziemy na niego czekać. Jak coś, jak się połączy, to do nas wejdzie, a my sobie wejdziemy na gargulce. Jak zaraz zobaczycie, jak wejdziemy już za drugim razem, to nie będzie żadnej cutscenki, tylko walka. Powinniśmy sobie dać radę teraz na gargulcach, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak już we dwójkę to jest zawsze zdecydowanie raźniej, bo ktoś w razie kłopotów może na siebie przyjąć gargulca. Ja jestem tutaj magiem, więc starać się będę właśnie, aby gargulec mnie nie atakował. Warto spróbować odciąć ogon, aby uzyskać fajny topór. A przy okazji, jeśli nie będzie miał ogona, o jak widzicie, to nie będzie mógł nim atakować, więc będzie trochę łatwiej. Mój kompan poszedł na drugiego, ja walczę z tym. Bardzo fajnie. Teraz zabiłem go. Dobra, to teraz chodźmy mu pomóc. Bardzo, bardzo fajnie. O, i chyba mój cios był nawet decydującym i ostatecznym. Zwycięstwo! Kurczę, jaka prosta teraz ta walka się wydaje, a zobaczcie, jak wtedy mnie zmasakrowały te gargulce. Bliźniacze człowieczeństwo, fantastycznie. O, moje dusze, dziękuję. <laughs> Właśnie się chciałem zapytać, gdzie one są tylko. No i teraz wchodzimy na wieżę po drabinie. To będzie naprawdę bardzo długa wspinaczka. No i teraz zabijemy w pierwszy dzwon. Jeśli pamiętacie, ten N P C w kaplicy Firelink mówił nam, że musimy znaleźć dwa dzwony i zabić w nie. Tutaj mamy właśnie pierwszy. Drugi jest, jeśli pamiętacie, w Blighttown. Jest on bardzo głęboko pod ziemią i tam będziemy się właśnie kierować w przyszłych materiałach. Em, aczkolwiek, zanim pójdziemy do Blighttown, trzeba zrobić kilka rzeczy. Dobra, teraz będzie cutscenka, więc ja się wyciszam, abyście mogli sobie spokojnie to obejrzeć. No i to tyle, dosyć krótka była ta cutscenka. Mm. Teraz musimy sobie zejść na dół, mam naprawdę całkiem sporo dusz, więc nie chciałbym tutaj spaść, więc lepiej będzie <laughs> tutaj trochę uważać. Na dole po zabiciu w ten dzwon pojawi nam się pewien... Oj, coś się boję. O, dobra. E, nie mogłem zjechać. E, pojawi się pewien N P C, u którego będziemy mogli odkupić sobie swoje grzechy.
I am Oswald of Carim.
E, działa to na takiej zasadzie, że e, gdy na przykład uderzymy raz jakiegoś N P C i on będzie chciał nas koniecznie zabić i nie będziemy mogli z nimi handlować, to przychodzimy właśnie do tego gościa i możemy się, jak widać, o, wyspowiadać i wtedy oczywiście za bardzo, bardzo pokaźną sumę dusz odkupić, e, wszystkie swo-, swoje złe czyny i wtedy ten N P C na przykład, który chciał nas poprzednio zabić, będzie nas już lubić i będziemy mogli z nim handlować.
Welcome anytime.
Ale mówię, to jest naprawdę bardzo kosztowne, więc lepiej uważajcie, żeby nie bić żadnych N P C, a później tego, żeby nie żałować.
E, bo tutaj cena jest zależna od tego, e, jaki mamy poziom. To się tam mnoży chyba pięć tysięcy dusz razy poziom, coś takiego. Nie wiem, albo pięćset. W każdym bądź razie jest to bardzo, bardzo kosztowne i lepiej w ogóle e, nie atakować N P C, żeby nie mieć później takich problemów. E, dobra, teraz się cofniemy do Firelink Shrine, czyli tej głównej lokacji, e, aby ulepszyć butelkę Estusa, czyli nasze potiony. Jeśli pamiętacie walkę w tej kaplicy, e, z takim wielkim czarnym rycerzem, e, który na ołtarzu pilnował, e, takiej duszy. Wiecie co, odpuszczę sobie tą walkę, pójdziemy do windy, a przy okazji odblokuję ją jako skrót, który będzie już w przyszłości mi służył i będę mógł sobie z Firelink Shrine tutaj spokojnie wjeżdżać, e, do tego miejsca. E, to tamten rycerz bloko-, e, blokował, e, pilnował przy ołtarzu duszy Firekeepera, czyli strażnika ognia, tych ognisk. E, I właśnie dzięki tej duszy będziemy mogli sobie ulepszyć teraz butelkę Estusa. W grze znajduje się kilka takich dusz. E, postaram się znaleźć ich jak najwięcej. Znam lokacje kilku. Mm, Mam dosyć sporo dusz. Ym, a wiecie co? Właściwie skoro mam dużo dusz, tu jest ten N P C, u którego możemy sobie kupić leczenie, czyli ten czar. Więc czemu by tego nie kupić? Dobra, kupię. E, zapewne nie będę miał wystarczająco dużo, e, chyba wiary, tak, chyba wiary, aby móc używać tego czaru, ale chociaż wam pokażę, e, jak wygląda ustawianie czarów w Dark Souls, czyli to jest dostrojenie magii. Mm, mamy tutaj, jak widzicie, oj, kilka slotów. Tutaj na drugi sobie ustawię teraz to. Dobra. Właściwie to zainwestuję sobie, e, troszeczkę w wiarę. Chyba dziesięć powinno wystarczyć. Nie wiem, nie sprawdziłem, ile to może by-, wymagać, ten czar. E, zaraz zobaczę. E, sprawdźmy. Mam dziesięć. Zobaczmy ten czar. E, tutaj powinien być dwanaście gwiazdka. Mhm, czyli jeszcze dwa razy muszę zainwestować w wiarę. Dobra, teraz będę już mógł używać, a właściwie to przy okazji zainwestuję sobie w wytrzymałość. I akceptuj. Ok, fantastycznie. Teraz już mogę używać. E, no i teraz warto by tutaj znaleźć, e, talizman. Ustawię go sobie zamiast tego krótkiego łuku. Ok. No jak widzicie, mogę używać już leczenia. Fantastycznie. Zobaczymy, jaką będzie miał reakcję ten koleś.
I didn't expect you to make it. Oh, somebody rang the bell. Wait, was it you? You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. <laughs>
Dobra, spadaj koleś. <laughs> E, teraz idziemy na dół sobie do tego N P C. O, a przy okazji zapomniałem właśnie o Lautrecu. Zabijemy go za chwilę, tylko najpierw sobie, e, ulepszymy naszą butelkę Estusa. Tak. I jak już widzicie, mamy plus jeden. Teraz się rozliczymy z tym kolesiem.
Ah, hello there. I have
Reward. Please accept it. I am grateful to you for freeing me. <laughs> Not enough for you? Well, let's not be greedy now. <laughs>
Dobra, cofnę się zaatakuję go z wyskoku, żeby był jak największy damage.
You leave me no choice.
I teraz, oj, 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 warto się odsunąć od tej krawędzi, aby on nie spadł. Teoretycznie jeśli on spadnie i przyjdziemy tutaj ponownie, to jego przedmioty będą leżały właśnie w miejscu, e, w którym on spadł. Więc będziemy mogli je sobie odzyskać. A chociaż ja wolę tutaj nie ryzykować. Dobra, magia chyba nie jest najlepszym rozwiązaniem. Dawaj mi Drake Sworda. E, jak on tak miecz teraz wystawia, jak widzicie, w charakterystyczny sposób, to chce nas skontrować, więc wtedy nie możemy atakować standardowym atakiem R jeden. Dobrze, że teraz chce mnie skontrować, nie pomyślał, na szczęście. Dobra, przekujmy go. Oj, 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 właśnie widzicie? Nadziałem się na tą kontrę. A, sam właśnie o tym <laughs> mówiłem. Dobra. Oj, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, chcę się uleczyć tylko. Szybko, szybko, potion. Okej, okej, nie, nie, nie. Teraz najpierw albo zaatakować z wyskoku, albo mocnym atakiem. Dobra, przewaliliśmy mu jego gardę. Na szczęście są takie dosyć... O, nie trafię. Na szczęście trochę taki powolny. Jeszcze raz, jeszcze raz. O nie, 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 nie spadaj! <laughs> Dobra, żyję. Uff, już myślałem, że spadniesz tam, koleś. Dobra, dobijemy cię z magii. Będzie fajnie. O. No gin, gin, gin. Dobra, nie ma co. Dobiję cię jednak z miecza.
You despicable curses! How could I?
<laughs> No i teraz dostaniemy od niego człowieczeństwo aż pięć oraz pierścień, którego już nie będziemy mogli zdjąć. E, pierścień zwiększa nam punkty życia. E, maksymalny zasób punktów życia. Oczywiście możemy zdjąć ten pierścień, ale wtedy ulegnie on zniszczeniu, więc jeśli ch-, chcemy, zanim go ubierzemy, trzeba się lepiej dobrze zastanowić, czy na pewno tego chcemy. Ja na pewno chcę. Dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, tutaj się ustawię, żeby móc się z wami pożegnać. Cześć, pozdrawiam i do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć.